osiemnastego maja w Galerii Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych we Lwowie otwarto wystawę lwowskiej artystki Krystyny Kosty zatytułowaną Świat kobiety. Jest to jej trzecia wystawa indywidualna. Wystawę otworzyła opiekunka grupy artystów amatorów Szkoły Plastycznej Wrzos Marta Łaba.
Tak wspaniale przekazała to wszystko, co czuje kobieta. Od powiedzmy może jakichś smutków, jakichś do wspaniałej radości, do zamyślenia, do uczuć macierzyńskich. Więc no niesamowicie, jak dla mnie pięknie, szczerze i właśnie to, co mówiłam, z taką szczerością, tak do ostatniej, aż do bólu taka szczerość, to tylko pani Krystyna mogła to przekazać.
Prezes Lwowskiego Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych Mieczysław Maławski mówił, że z obrazów Krystyny Kosty emanuje jej dusza, jej wielkie, ciepłe serce.
Oglądałam prace, które są pracami dla mnie mówiącymi bardzo wiele o autorce. Dużo y, czasu poświęciła Pani kobietom, oczywiście dzieci, piękne kolory.
Przesłanie obrazów wystawionych na tej ekspozycji można by zawrzeć w wierszu napisanym przez autorkę. Kobietą być, kobietą żyć, jak kwiat rozpuszczać się po burzy i niknąć w deszczu, tańcząc przez życie mknąć, po nocach śnić i kochać, tuląc się do róży, otulać świat w marzeniach sennych swych i modląc się i płacząc śmiać, wciąż walca grać przez życie do utraty tchu.
Kobieta musi znieść wszystko i zostać delikatną. I nam się to udaje jako kobietom. Więc życie nasze jest kolorowe, piękne, chociaż czasami smutne, bo bez tego chyba byłoby mniej ciekawie.